Z końcem miesiąca udało mi się zdobyć materiał na Twitterze. Akurat robiłem poszukiwania zbrodniarzy wojennych i pomników rozsianych na całym świecie. No i jak tutaj widzicie, po prostu są notatki, które mają odnośniki, skąd pochodzą, więc są to źródła ukraińskie. Dążę do tego, że wśród tych linków, które poszukiwałem, znalazła się informacja o tym, że w Londynie znajduje się Muzeum imienia Bandery. Można to znaleźć też na Facebooku. Są do tego odpowiednie linki, które na pewno załączę. W każdym razie w Londynie widzieliście przed chwilą zdjęcie budynku, jak on wygląda z zewnątrz. Na Facebooku możecie zobaczyć też link, który nie działa, a w każdym razie zaprasza wszystkich tych, którzy jeszcze tam nie byli. No i tutaj pokomentujemy ten film. Film udało mi się ściągnąć w całości. Jest to film z wewnątrz tego budynku, nakręcony w dziewięćdziesiątym ósmym roku. No i tutaj kustosz opowiada o tym, jak przyjaźnił się z Banderą przez dziesięć lat. I przepraszam, że się tutaj jeszcze wtrącę. Zwyczajnie napisy są do bani i dlatego no tutaj po prostu muszę to skorygować. W każdym razie Bandera miał, jak się okazuje, rodzinę w Niemczech, kiedy mieszkał w Monachium, zanim został zamordowany przez agenta K G B. No i ta rodzina wyemigrowała do Wielkiej Brytanii, a później prawdopodobnie większość z niej jest w obecnej chwili, żyje w Kanadzie. No i tu kustosz opowiada o tym, jak to muzeum zostało zorganizowane, jakie dokumenty zostały zebrane, jakie artefakty łączące nie tylko Banderę, ale wszystkie te ugrupowania, z którym był połączony. No i oczywiście oprowadzę tutaj zaraz po tym pokoju, bo to jest jedno pomieszczenie w sumie, i pokazuję między innymi ubranie, w którym został zamordowany Bandera ze śladami krwi, dalej jego meble i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie film ten możecie sobie obejrzeć na YouTubie, wklikując po prostu w tłumacz Muzeum Bandery, imienia Bandery w Londynie na, na język ukraiński, no i wrzucić to w wyszukiwarkę, zaznaczyć sobie filmy, no i wyświetli wam się y, chyba trzy czy cztery tego typu okienka z podglądem y, z filmu, także to na pewno będzie któryś z tych, wszystkie są te same. Także tutaj Muszę jeszcze powiedzieć taką jedną rzecz odnośnie jeszcze człowieka, który wystąpił pod koniec tego wywiadu. Był to Stefan Bandera, jak się okazuje wnuk drugiego syna bodajże, on miał chyba dwie córki i dwóch synów. Stefan Bandera, ten, ten właściwy. Z wnukiem był przeprowadzony wywiad, znaczy wywiad, właściwie on się wypowiedział na temat historii jego rodziny, jak musiała po prostu zniknąć i dowiedział się dopiero w, niedawno, właściwie no w momencie, kiedy był robiony ten film o swoim pochodzeniu. No i cóż mogę powiedzieć jeszcze na jego temat, to to, że opowiadał o tym, że jego nazwisko, jego rodziny musiało zosta- zostać zmienione na Popiel, czy Popel i w ten sposób no, prawdopodobnie uniknąć ścigania ich jako rodziny albo no, no, członków rodziny przez Sowietów, bo jak widać tutaj na filmie, diaspora ukraińska ma, ma się super i o tym jest mnóstwo materiałów, do których na pewno wrócę, i tylko że to jest taki duży ogrom tego, że naprawdę nie zmieści się to nawet w godzinę. Musiałbym Państwu w telegraficznym skrócie pokazać rozsiane monumenty na całym świecie i no, uwiązane ręce pewnych instytucji, które mają problem z tego typu rzeczami, że one w ogóle mają miejsce. Wracając jeszcze na chwilę do filmu, w którym kustosz opowiadał o Banderze, z którym się przyjaźnił. Opowiadał to z takim ciepłem, jakby był to, to naprawdę ciepły, dobry człowiek, ponieważ jak wiadomo Bandera był synem księdza i okazało się później, że w Monachium ożenił się z kobietą, która też była córką księdza, także że tacy religijni, że byli bardzo dobrzy dla rodziny i dbali o dzieci, także on tak to w taki sposób, z taką wielką empatią to opowiadał i przywołało mi to obrazki tych dzieci, które były nabijane na pal w, w, w polskich wsiach przez tych ludzi, którymi on kierował. Także no taka refleksja, jeżeli chodzi o to, to o czym on mówi, jakoś nie dochodzi do mnie. Co jeszcze mogę powiedzieć na, na temat tego filmu, to to, że no w filmach dokumentalnych już ten film został też wykorzystany migawkowo. Oczywiście no wiadomo w jakim celu, ponieważ no jakby nie było, Europa jest powiązana wydarzeniami i my niestety też jesteśmy powiązani tak jak z Ukraińcami, tak jak z Rosjanami i w, w obecnej chwili, kiedy No, za naszymi granicami dzieją się straszne rzeczy wywołane przez polityków. To muszę powiedzieć tak, że trudno sobie to wyobrazić, żeby myśleć w takich kategoriach, że ja tutaj sieję jakąś ruską propagandę, ponieważ no, nie wiem, na ile młodych ludzi w Polsce jest świadomych tego, o jak kultywują pamięć o naszych przodkach, ale muszę przypomnieć tutaj w kontekście w ogóle wołyńskim i całych, nie tylko wołyńskim, ale całych Kresów, że ta tragedia, która dosięgła tych ludzi, spowodowała przesiedlenie ogromnej ilości Polaków. No i jak się okazuje, dzisiaj co czwarty Polak ma pochodzenie z tych właśnie emigrantów, z naszych rodaków żyjących na terenach Polski w tamtym czasie. I to jest no niedorzeczne, żeby kpić sobie właśnie wyzywając ludzi, którzy dbają o pamięć tych, tych osób. Nie mówić też o zbrodniarzach. I tutaj nie ma żadnego kontekstu podpolitycznego, ani putinowskiego, ani kremlowskiego. Nie uderza w, w nikogo, uderza po prostu w osoby tylko odpowiedzialne za to, że nie pociągnęły do odpowiedzialności, same nie pociągnęły do odpowiedzialności tych zbrodniarzy do Norymbergi, nie postawiono im za, żadnych zarzutów. Mało tego, dzieją się jeszcze gorsze rzeczy właśnie oprócz tego typu, jak widzicie to muzeum, które w tle komentuję. To, to jest, no ciężko ubrać mi to w słowa, ale to, to jest nieprawdopodobne, aby ludzie byli bezsilni wobec tego, że tych zbrodniarzy się gloryfikuje. To jest tak, jakby w Austrii postawiono pomnik Hitlerowi. Jakby zareagowała na przykład diaspora żydowska, czy w ogóle Żydzi, społeczność żydowska, jakby na to zareagowali, jak myślicie? Katyń był zagrzebywany nie dzięki Ruskom, jak to się mówi, że wszystko Rus, Ruscy źli, Ruscy źli. Oni mają y, swoje za, za kołnierzem, jak to się mówi, ale to właśnie Zachód ukrywał to, co się wydarzyło w Katyniu, nie, nikt inny, żeby nie rozzłościć Stalina. A później, nawet jeżeli Stalin wyciągnął nogi, to dalej nie było w tej kwestii mowy w ogóle. To samo z Wołyniem. Z Wołyniem, jak się dowiedziałem od teścia, osiemdziesiąty piąty rok zaczęto mówić, ale nie kolportowano, nie uczono, nie, nie było niczego w szkołach. Teraz się ludzie budzą i to mnie właśnie dziwi, że mija osiemdziesiąt lat i takie rzeczy jeszcze mają miejsce. A ci ludzie, którzy chodzą po tej ziemi, noszący karabin lub siekierę, i mordowali nasze, naszych rodaków, już ich prawie nie ma. To są dziadkowie ponad dziewięćdziesiąt lat, nawet jeżeli byli młodzi w wieku osiemnastu lat w tamtym czasie. Bo dziesięciolatek na pewno nie poszedł. Może są osoby, które pamiętają takie rzeczy, ale to na pewno będą dziesięcio, dziesięciolatkowie. Naj, najmłodszy człowiek, który ma dziesięć lat, może zapamiętać jakieś drastyczne wydarzenia, ale na pewno nie zostało mi im to wpojone, lecz wymazane. Bo na tym polega cała narracja Ukrainy. Aby wymazać te złe karty historii z ich poczynań, w ogóle z ich, no, z całego dorobku. A dorobek mają no i imponujący jak na taki krótki okres, bo jak wiadomo po pierwszej wojnie światowej istnieli jako państwo przez dwa lata i to dzięki um, Piłsudskiemu, a potem niestety no, sprawy się potoczyły źle, bo y, Ruscy nas zaatakowali. Musieliśmy się bronić, musieliśmy sprzedać Ukrainę, żeby bronić własnej skóry. Tak to wyszło. No niestety. Polityka Pol- Pol- Polaków wobec Ukraińców też nie była w porządku. No ale to nie tłumaczy tego, w jaki sposób dokonywano zbrodni za takie rzeczy. Bo hitlerowcy prowadzili ludzi do gazu albo kulka w łeb, Ruscy kulka w łeb, a ci robili sobie rzeźnie. I trudno wyobrażać sobie pomniki bandytów na całym świecie, w Kanadzie, w, w Anglii, w Austrii. Zrobię na ten temat film. Wybaczcie, że go tutaj nie umieszczam, oglądacie um, dalej to muzeum, ale po prostu no, ręce mi opadają, kiedy biorę się do, do poszukiwań na ten temat i zdaję sobie sprawę, że utonę w tym. czterdzieści lat siedzę w historii, od trzynastu lat zajmuję się źródłoznawstwem dotyczącym kłamstw, głównie historycznych i innych rzeczy przy okazji. Także y, siedzę dosyć głęboko w temacie od wielu, wielu lat i to nie jest tak, że ja sobie wrzucam film, bo się na, nagle zrobił hałas na temat kanadyjskiego parlamentu, w którym wystąpił Rzezimieszek z S S Galicjan. Takie miejsca mają na porządku dziennym, tylko nikt o tym nie mówi. I nikt, nikt nie mówił, dlatego że Ukraina nie była w centrum zainteresowania, dopóki nie wybuchła wojna. I tak to y, niestety dzisiaj wygląda.
Би сказати, здобути приязнь і довір'я і пошану дуже великих кругів нашого суспільства.
Я б хотів вам розповісти трохи більш детально про родину Бандери. Отже, Степана Бандери було шестеро братів і, і сестер. Батько, отець Андрій Бандера був греко-католицьким священником, і він був забитий в Києві в липні сорок першого року в Жовтневому палаці, де сьогодні йдуть дивитися кіно. Другі брати і сестри Степана Також мали гіркі долі, не в першу чергу, чи в першу чергу через те, що вони мали такого брата, як Степан. Найстарша сестра Марта, вона загинула в Сибіру, і її прах перевезли в Україну в, вже коли Україна була незалежною. Степан був другою дитиною в родині. Ще по цей день, дві тисячі шостий рік, живе в Стрию бабця Оксана, як ми
Wracając jeszcze raz do muzeum, to chciałem powiedzieć o tym, że nie każdy ma tam dostęp. I jak się okazało, zrobił to po raz pierwszy Graham Phillips. Nie wiem, czy go znacie w ogóle, tego człowieka. To wam o nim opowiem. Bo dzięki właśnie niemu dotarłem do tej informacji. Ja wątpię, żeby... Mało ludzi pewnie wie o tym w Polsce. Znaczy rząd na pewno wie, ale, ale nienormalni. Ja czy, czy wy. Graham Phillips, moi drodzy, no to jest, że tak powiem, ujmę tak, grypsem, kozakiem. Kozakiem większym niż znany wam pewnie amerykański dziennikarz, relacjonujący reporter, który siedzi w Donbasie od paru lat, Patrick Lancaster. To Patrick Lancaster to się może od niego uczyć, to co on wyprawiał. Został deportowany trzy razy z Ukrainy i właśnie od samego początku był tego konfliktu, tam dwa tysiące czternasty. No i postanowił y, któregoś dnia odwiedzić, ponieważ sam mieszkał w Londynie, no i postanowił wziąć aparat i na, y, nagrać to. Wszedł do muzeum, przywitał go portier. Kazał mu się wylegitymować. Powiedział, y, Graham po-, odpowiedział, że nie potrzebuje się legitymować, jest wolnym człowiekiem, mieszka w Anglii, jest Anglikiem. No to portier wezwał policję. No i zrobił się z tego bałagan, taki, że go wyprowadzono, go nie wpuszczono. Jak się okazuje, tylko osoby, które mają pochodzenie ukraińskie, mogą wejść do tego muzeum, budynku. Właściwie to nie jest muzeum, które się tak nazywa, jeżeli wygooglacie go sobie na Google Map. No czegoś takiego nie ma. Także to nie jest tak, że on jest reklamowany. On jest tylko w środowiskach ukraińskich reklamowany. I to tyle. Dlatego chciałem was właśnie zapoznać z tym tematem. Że coś takiego ma miejsce i nikt o tym nie wie. To jest bardzo smutne. I właśnie tacy ludzie, tacy reporterzy, którzy nara-, narażają własne życie, bo ten Graham Phillips dostał jakimś odłamkiem, z tego co wiadomo, w szpitalu skończył. Jak był za blisko właśnie frontu, jak się tłukli. Jeszcze z, za czasów wojny domowej. Także widzicie, no ludzie niektórzy naprawdę narażają swoje życie na takie rzeczy i są uciszani. Jego kanał został zlikwidowany na YouTubie.
Nie wiem, czy akurat po tym filmie, czy nawywijał jeszcze coś, ale na pewno no, pokazuje to rzeczywistość, realia. Nie to, co na co dzień ogląda się w telewizji, czy, czy, czy słucha się tej propagandy w kółko. Z jednej i z drugiej strony. O teoriach spiskowych też nie chce mi się nawet już mówić, bo spędziłem dosyć sporo czasu na weryfikowaniu tych, tych rzeczy. No i jak się okazuje, że teorie spiskowe mają więcej prawdy niż, niż informacje ogólne w sieci. Mniej, mniej bełkotu i yy, oczywiście pseudo, tam gdzie jest pseudonauka, no to wtedy yy, większość rozkłada ręce. Ale są naukowcy, są ludzie niezależni, którzy ciągle yy, po, doszukują się prawdy i ją znajdują i, i wynajdują przekręty. Wszędzie są osoby, które coś znajdą i dzielą się jakimiś informacjami, jakimś czymś, co nie wychodzi na światło dzienne albo jest szybko uciszane, jeżeli już wyjdzie. Tak jak mój drugi film na kanale, Donbas, który jako pierwszy przetłumaczyłem na język polski. Dowiedziałem się od, to od, od Bułgara na pewnej grze strategicznej, znaczy no jazda czołgami, bitwy. Z całego świata ludzie walczą i tam jest forum i ludzie wypowiadają się na różne rzeczy, bo siedzą w geopolityce, siedzą w historii i dzielą się takimi rzeczami. Także za granicą można się dużo dowiedzieć. A ja już jestem dwadzieścia lat poza Polską, więc pozostaje mi y, tylko taka nić z wami. Jedyna właściwie nić, bo po raz pierwszy od ośmiu lat byłem teraz właśnie na pogrzebie y, zmarłego dziadka mojej żony, który właśnie był ocalałym z jednej z rzezi w Korościatynie. Mało tego, ten człowiek miał brata i on się przyjaźnił z tym Zaleskim, księdzem, który właśnie, którego wszędzie pełno w, w sieci. To jest duchowny, ale nie jest nawiedzony w sensie katolicyzmu. On szuka prawdy, on chce pokazać prawdę i dba o to, żeby nie zapomnieć o tym, o tych ludziach. Także pamiętajcie o tych Polakach. Jesteśmy jedną rodziną. Do usłyszenia.
Ми стоїмо у музеї Степана Бандери у Лондоні. Це кімната, в якій я на стінах бачу фотографії, бачу два бюсти. І зі мною поруч стоїть пан Олеськів, який відповідає за цей музей. Я хотів би спочатку запитати, пане Олеськів, коли цей музей був створений?
Цей музей був створений у тисяча дев'ятсот шістдесят другому року, майже три роки після смерті Степана Бандери у Мюнхені. Провід закордонних частин ОУН вирішив тоді, що потрібно його речі особисті, а також з його бюро перенести в більш безпечне місце, тим більше, що родина, тобто дружина і троє дітей провідника Бандери, мусили виїхати до Канади.
Тобто ви кажете, що в Мюнхені, власне, якихось речей залишилося менше. Все перевезено було, якщо щось є, то воно в Лондоні, так?
Так, всі особисті речі, от тут бачите, ота частина, отут з правої сторони, це є з його вітальні, з його помешкання, ці шафи, і радіоприймач, включно з, включно навіть з тим килимом і лінолеум також. Все це є з його власної кімнати.
А я бачу, тут піаніно стоїть. А Степан Бандера грав на піаніно?
Він також грав на піаніно. Він не був такий піаніст, як, скажімо, Чупринка, <laughs> то там те був більш...
Ось я бачу тут капелюх і, і портфель. Це, це його, так?
От тут, бачите, є його скривавлена сорочка, так він був не обраний, і є е, светр.
Я бачу, я бачу білу сорочку, і на комірі якої плями, які, які нагадують кров. І ви кажете, що ці...
То не була кров, бо його задусило, тут така шума, знаєте, так, отрута, так.
Це отрута, я знаю, була.
Ой, і, так.
Але оці плями, що ви думаєте, що це? Це не кров, а власне те, чим стріляв той...
Ну, він, він як, як Сташинський, йому вистрілив зблизька, отак прямо, зблизька, то його почав дусити. І він ще кілька кроків зробив, і тоді впав, а та шума його тут, власне, окровавила, забродила сорочку, частину навіть убрання.